A więc jesteśmy przy Svartpilenie poliftowym z zeszłego roku. Jest to model 125, jak można tutaj zobaczyć. Jest to model, który, jeśli chodzi o konstrukcję, ma tą samą ramę, praktycznie te same dodatki, elementy jak model 401, czyli 400 klasyczna. Różni się ona w tym 400, że ma jeszcze dodatkowo oczywiście większy silnik, ale przede wszystkim ma dodatkową osłonę tutaj od spodu zamontowaną. Z zewnątrz poza tym jest niemalże identyczna. I jak można zauważyć, bardzo futurystyczna jest linia tego motocykla, bardzo smukła zarazem, tutaj tak fajnie ma przejścia wytłoczone. Jest to Svartpilen właśnie z roku ubiegłego. Już poliftowy, bardzo mało jest nagrań z jego wykonaniem, stąd też poprosiliście mnie, żebym nagrał taki materiał, stąd też staram się dla Was go nagrać w takich warunkach, jakie mamy. Ale nie będzie to jakiś materiał taki profesjonalny, tylko półprofesjonalny, więc bądźcie wyrozumiali. Co ważne, mam 15 koni, czyli można nim jeździć na prawo jazdy kategorii B oraz na tę kategorię A niższe. Ważna rzecz, jest on naszpikowany technologią dość ciekawie. Po pierwsze mamy quick shiftera, który bardzo płynnie, dynamicznie zmienia biegi zarówno w górę, jak i w dół. Mamy również, jeśli chodzi o technologię, mamy technologię Bluetooth, mamy fajny tutaj wyświetlacz multifunkcyjny, mamy multifunkcyjną kierownicę, bardzo fajne, jeśli chodzi o tutaj z tyłu i z przodu oświetlenie w formie LED, tak samo kierunkowskazy. Bardzo ważną rzeczą jest, o której mało kto wspomina, to jest to, że nie tylko, że jest technologia LED, natomiast też one są już nowoczesne, to znaczy, że jeśli skręcamy, wychodzimy z tego zakrętu, no to automatycznie nam w zakręcie wraca, kierunkowskaz się nam wyłącza po wyjeździe z zakrętu, nie musimy pamiętać o tym wyłączaniu. Podobnie jeśli chodzi o również inne elementy. Bardzo ciekawie jest to skonstruowany, jeśli chodzi o lampę przednią LEDową, bardzo sobie dobrze radzi również właśnie w nocy, zarówno w tym świetle mijania, jak i na świetle drogowym. Bardzo dobrze doświetla. Jest to jednak LEDowa lampa, która znacznie lepiej świeci od tych standardowych, starszego typu, więc no nie można narzekać, żeby było jakoś bardzo ciemno, nic nie było widać, jak to z reguły na motocyklach się mówi, że nic w nocy nie widać. Tu widać całkiem sporo. Wezmę Was teraz do ręki, tak żeby Wam pokazać, Pokazać te najważniejsze elementy, a więc po kolei chodźmy. Więc wygląda on w ten sposób. Tylnia lampa LEDowa, przednia też LEDowa, LEDowy o-ring. W świetle jesteśmy, więc troszeczkę tego światła nie widać. Co do takiej funkcjonalności, mamy tu właśnie technologię Bluetooth, mamy bardzo fajne menu. Możemy sobie tu wiele rzeczy ustawiać. Jeśli, jak widzicie, zrobiłem na nim prawie 1900 prawie kilometrów. Średnia moja konsumpcja jest to 2,7 kilometra. Przyznam, że jakoś bardzo też oszczędnie, ekonomicznie to nim nie jeżdżę. Raczej myślę, że tak całkiem normalnie. Ani też go nie pałuję, ale no nie używam jakiegoś eco-drivingu, no bo powiedzmy przy takim spalaniu, jak jeżdżę może tak bardziej eko, no to jest tam wychodzi 2,5, 2,4. No nie są do dużej ilości, tak, tego paliwa zmienione. Więc pierwszy przegląd po 1000 km, potem zmienia się nam shift light. Shift light wcześniej mruga na okolicach 6000, cały ekran mruga na żółto, potem się przełącza na całość, świeci na żółto. Co opisaliście na innych filmikach z jazdy, że jest bardzo irytujące. Czy mi to nie przeszkadza? No przeszkadza. Do 1000 km, no bo te 6000 to jest dość szybko, żwawo, on to łapie tą prędkość. No i to mruga dość często. Natomiast po pierwszym przeglądzie przesuwa się to do 8,5 tysiąca, ten shift light. No i automatycznie widzimy go znacznie, znacznie rzadziej. Nie jest on też w formie tylko mruganej, ale wtedy w formie normalnej. Można sobie go samemu ustawić na jakieś inne wartości, natomiast standardowo jest na takich wartościach ustawione po tym pierwszym przeglądzie. Jeśli chodzi o menu, mamy tutaj szerokie menu, możemy tryby jazdy mieć, mamy street, mamy rain. Jeśli chodzi o ten rain, no to nie ma sensu go załączać, powiedzmy sobie szczerze, że to nie jest jakiś demon prędkości i mocy, który z kolei by wyrywał na ten motocykl nawet w deszczu spod pośladków. Da się z nim <laughs> jakoś spalić gumę, ale to powiedzmy, no musimy cali z niego zejść, ale nie o to chodzi. Jeśli chodzi o ABS, z kolei mamy tutaj ABS, który bardzo fajnie działa, możemy go włączyć w trybie Supermoto, czyli mamy wyłączony z tyłu, a działa on tylko z przodu, lub możemy włączyć w trybie Road, czyli działa on na oba koła. Mamy Easy Shift, czyli tego Quick Shiftera, możemy go włączyć i na włączony używać dalej. Sprzęgła możemy z włączonym używać po prostu, możemy go całkowicie wyłączyć i pojeździć po normalnym, natomiast on działa bardzo płynnie, zarówno w górę, jak i w dół, szczególnie przy tych krótkich biegach, pierwszych trzech, dwóch, trzech biegach, które są bardzo krótkie, dzięki czemu bardzo żwawo ze świateł rusza. Przydaje się, po prostu się przydaje, bo przy tej pojemności namachamy się troszeczkę tą skrzynią biegów. Jeśli chodzi o interfejs, możemy sobie go tutaj dostosować, dodać jakieś zredukowane, czyli widzimy tylko najważniejsze rzeczy. Możemy sobie włączyć tryb defaultowy oraz tryb gdzie możemy sobie załączyć jakieś rzeczy, które faworyzujemy, które chcemy widzieć. Co dalej? Mamy Bike Info, tak? I tu w Bike Info co mamy? Temperaturę chłodzenia, mamy zasięg, mamy baterię, odległości, no i serwis ostrzeżenia. Ostrzeżenia to mamy, że o podnóżkach oraz że jest włączony. Trip Info, no to tak jak widzieliśmy, mniej więcej takie spalanie wychodzi. Możemy włączyć sobie speed control, żeby nie przekraczać pewnej prędkości. Możemy również szereg innych ustawień ustawiać, jak te ulubione nasze rzeczy, co mam mieć pod quick selectorem, czyli do góry i w dół, jakie ustawienia będą pod to przepisane. Możemy mieć łączność właśnie poprzez Bluetooth. Teraz mam wyłączoną, gdyż podczas nagrywania nie chcę, żeby mi się łączył w tej chwili z telefonem. Co ważne dalej, mamy właśnie tą shift light, o którym wspominałem wcześniej, że tu możemy go sobie ustawić, przy jakim ma zacząć mrugać, przy jakim ma świecić na stałe, czy ma być włączony, czy też nie. Godzina i data, jednostki, no i język. Oczywiście polskiego nie ma. Mamy też podgrzewane manetki, taką opcję do włączenia, natomiast standardowo pamiętajmy, manetki podgrzewane nie są. Oraz jakieś ekstra funkcje. Tutaj możemy sobie je przypisać. Dobrze. No i to tyle, jeśli chodzi o tryb ustawień. Bardzo fajny jest ten joystick tutaj kontrolowania, jest on bardzo intuicyjny. Mamy włącz, akceptujemy, cofamy, góra, dół. Bardzo prosto to działa. Tu mamy wszelkie inne przyciski, tak samo jak tutaj do dawania sygnału. Jeśli chodzi o prawą tą stronę kierownicy, no to tu mamy prosto włączanie oraz tryby odcięcia zapłonu. Tu mam trochę szpeju pokładziony, więc nie będę na ten temat opowiadał. Tutaj była nawigacja Garmina, tu jest oczywiście quadlock i to też jest od nawigacji Garmina kontroler, o tym można zobaczyć w innych filmach. Bardzo fajny jest ten chwytak tutaj, mam do niego fabryczną torbę Husqvarny, gdzie ona się to na magnesie łapie z tych dwóch stron oraz tu na trzecim magnesie i faktycznie stabilnie się trzyma, nie trzeba przywiązywać żadnego w żaden sposób, więc ta torba fabryczna naprawdę rewelacyjna jest, jeśli chodzi do podróży. Jeśli chodzi o fotel, nie jeździłem w dwie osoby, więc nie wiem, jak się on sprawdza w jeździe w dwie osoby, natomiast jeśli chodzi o jedną osobę, jest on do krótkich odcinków bardzo wygodny, gorzej sobie radzi właśnie na długich trasach. Da się je zrobić, takie trasy powyżej 100, tam 300 nawet kilometrów robiłem, natomiast no to już musimy robić więcej postoi, tak żeby dać pośladkom odpocząć. Nie jest to najwygodniejsza kanapa na dłuższe odcinki, natomiast na takie odcinki miejskie czy takie podmiejskie 30, 50, 70 km do tych 100 z przerwą jakąś na stacji, no to jak najbardziej rewelacja. Linia jest bardzo fajna, designerska w modelu 125 nie mamy tu żadnych cyferek, mamy po prostu napisane Svartpilen, co znaczy po szwedzku czarna strzała. I to tyle. Jestem po pierwszym przeglądzie, teraz będzie mi w tym roku na jesieni czekał drugi przegląd. Jeśli chodzi o właśnie owiewkę, owiewka jest niewielka, bardzo symboliczna, jeśli chodzi o te rzeczy, natomiast nie powstrzymała ona w żaden sposób przed wiatrem. Raczej jest to designerski dodatek. Jeśli chodzi o podmuchy wiatru, no to jak to w nakedach, no czuć bardzo te podmuchy wiatru. Przy niskich prędkościach nie czuć, tak, a przy powyżej 70, no tam między 70 a 100, no to już te podmuchy są dość znaczne i wtedy je faktycznie czuć. To tyle, jeśli chodzi o ten motor. Jeśli macie jakieś pytania, to zadawajcie je poniżej. Zawieszenie całkiem dobrze wybiera. Jest on, widać, że to jest nowoczesna konstrukcja, kierownicą kręci się bardzo lekko. Nie jest on też taki mały, ponieważ, no tak jak mówiłem, w tym samym modelu montowany jest silnik o pojemności 400, po prostu jest rama ta sama, Husqvarna, no to pamiętajmy, jest marka, spółka córka KTM-a. I co jeszcze mogę powiedzieć? Jeździ się na nim bardzo wygodnie, wygląda futurystycznie, bardzo fajnie wygląda, jest bardzo dobrze wykończony. Zawias bardzo dobrze wybiera te opony, są całkiem ok. To są Pirelli, tak? Scorpion Rally STR. No i całkiem dobrze sobie wybierają, jeśli chodzi o taką jazdę miejską lub delikatnym szuterku gdzieś wzdłuż Wisły. Jak widać, <laughs> taki szuterek ostatnio był w dniu wczorajszym, no i są też trochę brudny. Co jeszcze mogę o nim powiedzieć? No, zdecydowanie różni się od poprzednika. Miałem możliwość jeżdżenia na poprzedniku. Poprzednik jest zdecydowanie krótszy, wydaje się gdzieś, żeby był gdzieś taki do tej części kanapy. Przeprojektowana jest tam ta tablica, że ona już jest ustawiona właśnie tu wyżej. Tam ona po prostu bardzo wibrowała, wchorała wibracje i tak dalej. I nie było przyjemne. Ona była tu przy kole, może designersko to ładnie wyglądało, natomiast w ogóle się to nie sprawdzało. Co jeszcze mogę dodać? No myślę, że tyle.
Jeśli macie jakieś pytania, no to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Jeśli chodzi jeszcze właśnie ostatnia rzecz, co do mnie na tym motocyklu, no ja mam 1,86 m wzrostu, przez to, że ten motocykl jest większy od poprzednika swojego, no to nie wygląda się na nim dziwnie, że się jest za dużym tego motocykla. Tak samo wagi mam blisko 100 kg i muszę przyznać, że tego właśnie no nie widać ani tej wagi, ani tego wzrostu na tym motocyklu. Zresztą jak on jeździ, no to macie na nagraniach na żywo, też on całkiem żwawo jeździ. Nie ma tu żadnego z nim problemu, żeby coś nie domagał sobie, nie radzi sobie z tą wagą. Pewnie jak ktoś będzie ważył 20, 30, <laughs> może więcej kilogramów mniej, no to zbierać się on będzie jeszcze znacznie żwawiej. Pamiętajmy, że przy tej pojemności to myślę, że każdy kilogram ma znaczenie, więc jak ktoś waży tam 70 czy plus minus, no to 30 kg mniej ode mnie, no to myślę, że on będzie żwawiej jeszcze bardziej jeździł, aczkolwiek nie mogę narzekać, żeby przy mnie aż tak żwawo nie jeździł. Oczywiście problem jest, kiedy się problem, znaczy nie problem, jest odczuwalne takie wrażenie, jeśli przechodzę z modelu na przykład Yamaha MT-07 na tego, no to wtedy widzę to, że ten ma, no znacznie jest słabszy, no prawie 7 razy mniejsza pojemność, no nie dziwne, żeby odczuwalne było to, że jest słabszy, że tam wystarczy dwa biegi i mamy to samo, co tutaj na czterech. Ale przez to, że ma się te krótkie biegi, no to nie jest taki ślamazarny. Właśnie wbrew pozorom, jeśli chodzi o te 125, bardzo żwawo się on porusza, bardzo żwawo się on zbiera, pięknie wygląda. Podoba mi się ten skandynawski design i to, jak on nim się jeździ wygodnie, lekko, wszystko chodzi bardzo lekko. Ten ABS pięknie hamuje przód, tył, quick shifter rewelacyjnie chodzi. Jeśli chodzi o porównując do konkurentów, miałem styczność, no to naprawdę ten quick shifter, no jak to przystało na KTM czy Husqvarna, no jest rewelacyjny, tak? Nie szarpie, bardzo pięknie wybiera w górę i w dół. Jeśli chodzi o pozostałe elementy, jak zawieszenie WP, również rewelacja. Naprawdę w tej klasie ciężko oczekiwać czegoś więcej. Mam wszystkie nowinki technologiczne, ma port USB typu C z tej strony. O, tutaj, nie wiem, czy widać dobrze, w tym miejscu port USB typu C. Więc tu sobie możemy coś podpiąć do niego prądem, więc jak najbardziej no, ma on wyjścia, jeśli chodzi już takie nowoczesne, nie stare porty typu USB typu A, to już jest port USB typu C, bardzo świetny wyświetlacz, na którym wszystko widać, nawet w bardzo słoneczny dzień. Bardzo leciutko się kręci kierownicą, bardzo fajnie chodzą biegi, rewelacja. Jak taką pojemność ciężko mi się do czegoś przywalić.
Ładnie wygląda. No, myślę, że jak na początek, czy do takiej miejskiej jazdy, no to jak najbardziej w porządku. Ja też go właśnie z takim zamiarem kupiłem, że na początek sobie pojeżdżę nim. W trakcie robiłem też prawo jazdy na kategorię A, które już zrobiłem, więc pewnie niedługo coś innego wskoczy na kanał. Natomiast nadal sobie tym będę jeździł. Zostawiam sobie go jeszcze na następny rok na pewno, więc jestem z niego bardzo zadowolony. Nie potrzebuję go jakoś sprzedawać do takiego ruchu miejskiego, podmiejskiego. Rewelacja. To tyle. Jeśli macie pytania, zadawajcie je poniżej. Pamiętajcie, nie jest to sponsorowany materiał. Żaden salon, żaden dealer nie zapłacił mi za to, ani też nie dostałem żadnej zniżki przy zakupie jego. Zapłaciłem normalną cenę. Więc szczerze Wam mówię, jak jest. Jeśli mnie ktoś zapyta o coś, to też szczerze odpowiem. Zapraszam do sekcji komentarzy. Będę też wdzięczny za wsparcie kanału poprzez właśnie subskrypcję w drodze do pierwszego 1000 subskrypcji, no, które myślę, że będzie takim kamieniem milowym pierwszym w drodze tego kanału do jego rozwoju. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.